Wszyscy pragniemy bliskości i wszyscy przed nią uciekamy. Cieszę się bardzo, jeżeli się ze mną nie zgadzasz. Niemniej jednak każdy z nas ma swój limit, swoją granicę na intensywność czucia bliskości, długość, na intymność, bliskość z drugim człowiekiem. Bliskość, intymność z drugim człowiekiem zabiera nas do przestrzeni wewnętrznego dziecka. Wszyscy we wczesnym okresie naszego dzieciństwa doświadczyliśmy zranień, bólu i skojarzyliśmy to właśnie z bliskością. Teraz, kiedy jako dorośli wchodzimy w intymne relacje, w głębie doświadczenia, zaczyna to z nas wychodzić i zaczynamy nieświadomie sabotować relację, wycofywać się z niej albo wystawiać takie emocjonalne kolce, żeby odsunąć partnera od siebie, albo spowodować, żeby on sam się odsunął, wtedy my zostajemy w białych rękawiczkach. Każdy z nas ma swoje granice. Każdy z nas ma swoje limity na doświadczenie ilości, intensywności i czasu bycia w bliskości. Możemy tą granicę rozpuszczać, przesuwać. Jest to coś, co możemy transformować. Bardzo pomocny w tym może być właśnie oddech. Oddech jest Twoim największym wsparciem, gdyż to on w najprostszy sposób rozpuszcza niechciane uczucia i trudne emocje. Teraz jak oglądasz ten film, zacznij w naturalny sposób oddychać tym, co czujesz. Zacznij się wypełniać nastrojem, w którym jesteś. Zacznij wdychać uczucia, których doświadczasz, być może emocje. Zacznij tym naturalnie z oddechem się wypełniać. To, o czym mówię, to nawet nie jest technika, jest to oddech, z którym się rodzimy. Nasz naturalny oddech, z którym przychodzimy na świat. Oddychamy tym, co czujemy. Uświadom sobie właśnie ten nastrój, w którym jesteś i zacznij tym się wypełniać przez chwilę. Właśnie tak, bardzo dobrze. Takie oddychanie, takie naturalne oddychanie w sposób automatyczny zmienia, rozpuszcza limity, nasze ograniczenia również na bliskość. Powoduje, że się rozpuszcza, przesuwamy tą granicę i pozwalamy sobie doświadczać coraz pełniej, intymniej. To również często zaprasza naszego partnera do tego, by czuł się z nami w tym bezpieczniej i też się do tego włączał. To automatycznie coraz bardziej buduje Twoje wszelkie relacje, jak i również tą relację najintymniejszą, w której jesteś. Dokładniejszy opis tego oddychania, jak i również inne wartościowe techniki, którymi możesz pogłębiać bliskość, relacje z drugim człowiekiem, znajdziesz w książce Oddech w związkach.